Baw się razem z nami to tytuł letniej akcji, która realizowana jest co roku od 2016 roku z jednoroczną przerwą w 2020, oczywiście z racji pandemii.
Zgadza się. To jest taka akcja kierowana do dzieci z całego miasta Pabianic. Zawsze jest organizowana w pierwszym tygodniu wakacji, czyli zaraz po zakończeniu roku szkolnego dzieci i skierowana do tych dzieci, które nie mają jeszcze zorganizowanego czasu. My jesteśmy w różnych punktach miasta i bawimy się z dziećmi w gry planszowe, w takie zabawy typowo podwórkowe.
Przypomnijmy, kto jest organizatorem akcji.
Organizatorem akcji jest Miejskie Centrum Pomocy Społecznej, nasz Wydział Wspierania Rodziny, Wydział Profilaktyki i Wspierania Rodziny oraz Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Pabianicach.
Czyli teraz wejdźmy w szczegóły i powiedzmy, zajęcia odbywają się, tak jak już było powiedziane, w ostatnim tygodniu czerwca, są zawsze trzy lokalizacje.
Tak jest, czyli jest to Strzelnica, Park Wolności i to jest, zaczynamy w tym miejscu, to jest poniedziałek. We wtorek i w środę jesteśmy w Parku Słowackiego i w czwartek i w piątek na Lewitynie. To jest w godzinach 11-15.
No właśnie, i co wtedy, na co mogą liczyć dzieci? Na jakie gry i zabawy?
Mamy dużo gier planszowych skierowanych do dzieci w różnym wieku, czyli od maluszków po starsze dzieci. Mamy takie typowe zabawy podwórkowe, czyli są skakanki, hula hopy, piłka i wiele takich zabaw, kreda do malowania, malowanki, takie zabawy z dawnych lat, że tak powiem, które są alternatywą do tego, żeby dzieci nie spędzały tego czasu w domu przy telefonie czy przy komputerze.
A w razie niepogody?
W razie niepogody zapraszamy do nas tutaj do budynku na Partyzancką 31 i tutaj będziemy również organizowali te zabawy, ale już na terenie budynku.
A jeśli chodzi o Lewityn, tę trzecią miejscówkę, to tam jeszcze dodatkowe atrakcje czekają na Milusińskich w postaci wodnego placu zabaw między innymi.
Tak, dokładnie, bo już za chwilę otwarcie, więc my będziemy też jak co roku usytuowani blisko tego parku, także troszkę może mogą dzieciaki się ochłodzić, wrócić do nas do zabawy, ale też blisko jest plac zabaw, siłownia, więc tam rzeczywiście jest najbardziej atrakcyjne to miejsce, dlatego tam jesteśmy 2 dni.
Jaki jest ogólny cel akcji? Czy tylko organizacja czasu wolnego?
Tak, ale oczywiście też edukacja, informacja. Będziemy też rozdawać ulotki o tematyce profilaktycznej. Najczęściej te dzieci pojawiają się z rodzicami, mogą uzyskać informacje na temat, gdzie uzyskać pomoc, więc to na pewno jest też taka edukacja dla całych rodzin.
Gdzie można uzyskać informacje na temat tej letniej akcji?
Plakaty widnieją we wszystkich szkołach w Pabianicach i w urzędach i placówkach miejskich.
Też na stronie internetowej.
I oczywiście tak, na stronie internetowej naszego Miejskiego Centrum i na stronie facebookowej naszego wydziału.